Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Reload. Dziś zmierzymy się z opuszczoną fabryką, ale zanim to nastąpi, przeniesiemy się na chwilę z powrotem do ośnieżonego mostu, gdyż pominąłem tam jeden ważny artefakt zamrażający przeciwników i na wstawce pokażę wam po prostu, gdzie jest ten artefakt, który pominąłem. No i wracamy do opuszczonej fabryki. Mamy tutaj zabić 40 przeciwników w trybie demona. Myślę, że łapacz dusz tutaj będzie niezbędny. Może bym wziął też mroczną duszę, ale nie, błogosławieństwo wydaje mi się ważniejsze. Nie, jednak tak to rozegramy. Zaczynajmy. Zaczynamy po staremu, ale myślę, że tutaj będzie troszeczkę trudniejsza walka. Już mnie nawalają. Co to, jakiś hydrant? Dobra. Dobra. Kurde, amunicji nie mamy na bicie ich. Na tym poziomie jest ogromny problem z amunicją. Ajajaj. Ciężko się skupić na zbieraniu dusz. Nawet łapacz nie pomaga. Brakuje amunicji do wszystkiego.
Przydałby się odkupiciel. O, jeszcze ten pajac tu jest. No i nie mamy na niego broni. Odporny na wybuchy. Okej. Dobra, skoro mowa o amunicji, trzeba sobie jej poszukać. Na tym poziomie jest ona bardzo sprytnie ukryta. Akurat zamrożenia mi nie brakowało. Ale też ujdzie w tłoku. Tutaj jest pewnie ten sekret, którego tak bardzo nie lubię, skakanie po oknach. Ale najpierw oczyścimy ten budynek z plugastwa. Jak najszybciej skracam dystans z nimi, bo shotgun jest bezużyteczny na większe odległości tutaj. No i dobra, po nich. Teraz wskoczymy sobie amunicję, widzę też zbroję. Wszystko? Wszystko. Dobra, idziemy po sekrety. Najpierw tam trzeba się udać. Po skrzyneczkę z amunicją. Trochę sobie pokicamy, no właśnie. Udało się. Tutaj twórca doda nam jeszcze jeden sekret. Widzicie, drabina jest. No tutaj po wyjściu trzeba bardzo uważać, bo łatwo spaść. Tam mamy święty przedmiot i kolejny sekret. To już są dwa. Idziemy dalej.
Staram się nie oddalać od tych poległych gości.
What a mess.
Dobra. No i mamy troszeczkę rozproszone dusze teraz. Ojej, ci goście. Oni są bardzo twardzi. Zresztą to widać. O, ho, ho, amunicja. Zaraz tam wyjdziemy w tą pułapkę, ale najpierw muszę mieć dostateczną ilość amunicji do walki. A tu ona jest dość mocno poukrywana. Ja nigdy jakoś nie przepadałem za fabryką. Może dlatego, że wolę przeciwników, którzy walczą bardziej wręcz niż bronią palną. Dobra, oni będą nas atakować teraz. Po staremu.
Koniec zamrożenia. Musimy się skupić na ich broni. No i dobra, szybko poszło. Sekret. Skrzyneczkę trzeba jak zwykle dopchać sobie. Dobra. No i trójeczka wzięta. No i ciekawi... O, jeszcze jest amunicja. Ciekawi mnie, czy tutaj zbiorę damage od tych skrzynek, bo to w starej, w oryginalnej wersji to... O, widzę, że nie. To super. Tutaj okropny damage się zbierało. Może najpierw ich pozbieram w jedno miejsce. Ajajaj, omijają to. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Ich jest bardzo mało, nie chcę przemiany marnować na taką małą ilość ich. Poczekam, aż te dusze znikną. Tu jest ten pajac jeden. I będzie przemiana, niestety zmarnuje się. Bo tu nie ma dużej ilości przeciwników. I nigdy nie było. Chyba że zdążą się tu zespawnić, w co wątpię. Bardzo. Jednak nie zdążyli.
Szkoda, bo na nich można najszybciej tą kartę nabić. Na tych pajacach z bagnetami. Artefakty robią robotę. No i dobra, dziś zbloczył jakiś? Nie. To idziemy po zbroję. Trochę się trzeba tutaj naskakać do tej zbroi niestety. Ale jest łatwiej niż w oryginale. No dobra, tu się śpieszyłem troszeczkę, także pewnie amunicję pominąłem jak zawsze. A jak? No, 4 sekrety. Jeszcze jeden tu będzie pewnie. Dobra, tu czeka ciężka walka mnie. Z masami tych patafianów twardych. Przydałoby się zamrożenie. Buffa zebrałem. Kończy się amunicja ponownie. Tych gości nie lubię i to bardzo. No i zapewne ten pajac został na tym balkoniku. Nie ma wejścia, dobra, nie ma sekretu. Okej. Dobra, sekret numer 5. Też po staremu. Jaką tu broń wybrać, bo będą nas atakować tu.
Dobra. Czas na ciężką walkę. Tu będzie bardzo trudno w tym miejscu. Szczególnie, że dusz nie zebraliśmy sporo. Szczerze mówiąc, wątpię, czy tą kartę zdobędę, bo już widzę, że mam za mało dusz, żeby tu się przemienić w optymalnym momencie. Dobra. No i teraz wszystko zależy od spawna tych durniów. No, niestety. No, oni się teraz wyspawnią. No. Tak jak mówiłem. Gra lubi sobie tutaj czasem trochę odczekać, abyśmy nie zaszaleli w trybie demona. Jakoś nie liczyłem, ile ich ubiłem. Mamy trochę skrzyń dodane, aby było łatwiej wskoczyć bez taszczenia. Dobra, te pajace. Może jednak trzeba było tą mroczną duszę wziąć. No nie wiem. No tu mamy artefakt, do którego na początku nie wiedziałem zupełnie, jak się dostać. A teraz już wiem, że trzeba po prostu zniszczyć barierę. Zobaczmy, co on nam da. Granaty. Ognisty artefakt. A, do wybuchów i broni ogniowej. Super. Super też, że mamy dużo tarcz i zdrowia. Na dalszą część poziomu. Tu się to bardzo liczy. Dobra.
Dobra, niech się zgromadzą. Niech się zgromadzą. Jak największa ilość musi być w jednym miejscu. Dobra, teraz każda dusza się liczy. O kurde, gdzie ich odrzuciło? No. Muszę ich jak najmniej zabić bez trybu demona teraz. A potrzebuję, o, 15 jeszcze. Chyba jednak trzeba było mroczną duszę wziąć. Dobra, więcej nie będę ich zabijał bez trybu demona. Nie, na pewno nie ma. Na pewno nie ma 40. Cienko to widzę. Naprawdę cienko to widzę. No, tu sobie save'niemy. Idziemy po sekret nowy. Tam. Też dość trudno do niego się dostać, bo to trzeba optymalnie skakać. Tak jak teraz to właśnie zrobiłem. No i niestety zejść się da tylko w jeden sposób, czyli zebranie damage'a. Albo zeskok tu. A i tak zebrałem damage. No i po staremu tutaj też był sekret zawsze. We wszystkich modach. I w oryginale też zresztą.
No jak to wygląda? Brakuje jednego świętego przedmiotu. A, wiem gdzie jest. Dobra, sobie zeskoczymy na dół. Zeskoczymy na dół i zbierzemy sporo, sporo damage'a, ale ja już wiem gdzie jest ten przedmiot, którego ja nie zebrałem. Moja gapa. O kurde, teraz to żem zrobił. Nie no. Ojej, zawsze się muszę zagapić. Na tym poziomie jest jeszcze jeden artefakt. I to dość łatwy do zobaczenia, ale jak zwykle o nim zapomniałem w trakcie przechodzenia gry. W tym miejscu akurat mi się śpieszyło, gdzie ten artefakt jest, żeby tryb demona wykorzystać. Dobrze, mamy dużo HP, to zeskoczymy sobie na dół. Na sam dół tego silosu, niestety. To jedyne wyjście. Staram się jakoś nie zebrać do damage'a za dużo. Nie tu? A to dziwne. Jeżeli nie tu. Pamiętam, że to było na jakimś wielkim generatorze w którymś z budynków. Ale nie pamiętam na którym budynku. Tak, to tutaj, na samym początku. Widzicie? I mamy ostatni artefakt. Teraz czas na drogę powrotną. Długą drogę powrotną. Dobra, przyszedł czas na chwilę prawdy. Podejrzewam, że karty nie będzie. Jest! Wow. Podwójne życie. Przebaczenie. Bardzo droga karta, ale też bardzo przydatna karta.
Teraz czeka nas baza wojskowa, no też poziom, który niezbyt lubię. No i cóż, co tutaj mam zrobić? Zabić wszystkie potwory. Tu pewnie będą ukryte w tych lokacjach zamkniętych, do których trzeba włazić. Dobra, z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć!